Witam wszystkich. Nazywam się Zbigniew Sierakowski. Znajdujemy się w miejscowości Czarnów, w gminie Bedno, to jest powiat kutnowski, gdzie prowadzę obecnie czterdziestohektarowe gospodarstwo, które ukierunkowane jest na uprawę oraz hodowlę bydła opasowego. Struktura gospodarstwa to głównie uprawa pszenicy, rzepaku, buraków cukrowych i kukurydzy na kiszonkę i na ziarno. Obecnie pracujemy na polu po burakach cukrowych, mieszamy wapno defekacyjne, które zostało rozrzucone. Robimy to gruberem sześciołapowym. Spulchniamy ziemię na około dwadzieścia dwa centymetry. Jednocześnie przygotowujemy to na siew pszenicy w technologii uproszczonej. W moim gospodarstwie obecnie pracują dwa ciągniki marki Deutz-Fahr. Jest to model pięć sto piętnaście kropka cztery G w wersji H D z ładowaczem Stoll model F Z dwadzieścia. Jest to ciągnik, który pracuje u mnie już czwarty sezon w gospodarstwie. Napędzany jest on jednostką czterocylindrową four motion, generującą moc stu trzech koni mechanicznych. Jest to ciągnik, który jest główny w gospodarstwie. Pracuje on w wcześniej wspomnia-, wspomnianym gruberze, pługu trzyskibowym, obrotowym, agregacie bronie talerzowej trzymetrowej oraz w kosiarce dwa przecinek sześć metra oraz inne prace, które są ciężkie z ładowaczem, wywóz obornika czy też załadunki na wyższe maszyny. Drugi model, który pracuje w gospodarstwie, jest to model pięćdziesiąt osiemdziesiąt kropka D Ecoline. Maszyna została zakupiona dwa lata temu jako ciągnik, y, wspomagający drugi w gospodarstwie. Pracuje on głównie przy pracach lekkich. Y, obecnie też jest, y, sprzężony z ładowaczem czołowym marki Hydramet.
Napędzany jest jednostką trzycylindrową four motion, generującą moc siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Jest to ciągnik w pełni mechaniczny, pięć biegów na dwóch zakresach, plus rewers mechaniczny. Użytkowany on jest głównie przy pracach lekkich, czyli rozsiewacz nawozów, opryskiwacz ciągany tysiąc sześćset litrów, ogólne prace przy opasach oraz przetrząsarki, zgrabiarki w sezonie zielonkowym. Czym mogę pochwalić model Ecoline? Na pewno prostą budową i niskim zużyciem paliwa. To głównie charakteryzuje ten model. Model pięć sto piętnaście kropka cztery w mojej wersji posiada skrzynię PowerShift, ma dwa półbiegi i też również pięć biegów i dwa zakresy, żółw i zając. Poza tym mamy, do przeł-, tak jak wspomniałem, trzy półbiegi przełączane pod obciążeniem oraz rewers elektrohydrauliczny. Wyposażony jest też w układ podnośnik E H R oraz ekopompę, przez co osiągamy pełną wydajność pompy na niższych obrotach, co bardzo pomocne jest przy pracy z ładowaczem. Ciągnik jest w wersji H D, skonfigurowany typowo pod ładowacz, pod pracę z ładowaczem. Nieduże gabaryty ciągnika co do mocy i bardzo wys-, dobra skrętność ciągnika bardzo ułatwiają pracę oraz doposażenie ciągnika w tylne obciążniki, co stabilizują ciągnik przy pracy z podniesionym ładowaczem, nawet w nierównym terenie. Obecnie kończymy sezon już dwa tysiące dwudziesty, buraki zostały wykopane, zabrane już do cukrowni. Plon na poziomie około tam wyszedł około sześćdziesięciu czterech ton przy już odtrąceniu zanieczyszczeń, więc nie jest najgorszy. No niestety cukier nie zadowala poziom cukru w tym roku, no ale zobaczymy, jak będzie w przyszłym sezonie, w którym prawdopodobnie też będziemy jeszcze uprawiać burak cukrowy. Tak jak wspomniałem wcześniej, w gospodarstwie prowadzi się opas bydła, są to głównie byki. Utrzymywane one są na głębokiej ściółce, w boksach luzem. Niektórzy chwalą ten system, niektórzy nie. Mi on odpowiada, jest mniejszy nakład pracy fizycznej. Głównie pracują przy tym właśnie ciągniki z ładowaczami.
Dlaczego bydło? Dlatego, że w gospodarstwie też są użytki zielone w postaci łąk. Pasza więc, która jest tam pozyskana z łąk, jest wykorzystywana przy opasie. Mamy też swój obornik, który bardzo dobrze użyźnia glebę, no bo bez obornika to nie będzie dobrze rosło. Koniunktura na rynku opasów nie jest najlepsza, w tym roku tak samo, więc czekamy na lepsze czasy. Mam nadzieję, że piątki nie będzie, będzie dziesiątka i to mówię dziesiątka, ale w cenie, a nie w ustawie. Więc życzę wszystkim miłego dnia i oglądania. Pozdrawiam. Cześć.